11 lutego w kolejną rocznicę objawień maryjnych w Lourdes, a wiemy, że jest to jedno z najbardziej znanych aktualnie sanktuariów maryjnych na świecie, gdzie bardzo wiele osób odzyskuje zdrowie i to w sposób cudowny. W tym dniu właśnie rocznicy objawień maryjnych został ustanowiony Światowy Dzień Chorego. W naszej świątyni w tym dniu odbyła się o godzinie 10 msza święta połączona z udzieleniem sakramentu chorych. Mszę świętą celebrował proboszcz ksiądz Adam Tablowski. Na zdjęciach możemy zobaczyć kilka migawek z tej mszy świętej. Zdjęcia, fotografie jak zwykle dostarczyła nam pani Krystyna Pruchniewska, za co bardzo dziękujemy.